Ale co, że, co, że się nie podoba?
Nie, nie.
No to jak nie podoba się, to nie, no tak, no.
Nie. Tu, dobra, to tu będzie cięcie.
Jakie?
To jest nasze cudowne rozpoczęcie. Akcja! No! Akcja! Akcja! No! Dobra, siemaneczko.
Siemanko.
Żartuję jeszcze raz. Z tej strony Podlaskie, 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 Podlaskie Centrum Modelarskie. Już?
Mieliśmy normalnie nagrywać. Dobra, lecimy z tematem!
Akcja, no! Podlaskie Centrum, Podlaskie! Podlaskie. Kochamy naszych klientów! Kochamy naszych klientów!
No, kochamy nasze klientów, co?
Nic.
Instrukcja obsługi, tyle w temacie. Coś wpadło do oka.
To na sankach, tak?
O Jezu.
Ko- kobieta może jakaś.
Kto pierwszy odpowie prawidłowo, wygrywa. Talon.
Talon na balon. Pyło szczelny, kurze szczelny.
Fabian, jak pyło szczelny? Wiesz co to jest pył?
No dobra, to nie no.
Pyły to są iły i gliny.
Tak, dobra.
Bardzo fajna opcja.
Bardzo fajne, kupujcie.
Bardzo fajna opcja.
Weź się wyprostuj trochę.
Dopakowane. I no dlatego ten model jest po prostu niesamowicie odporny na, bym powiedział, no, bym, bym powiedział, no jak, kurwa, człowiek.
Kurczę, nie kłamie, dobrze gada. Weź, weź, weź się wyprostuj, bo za nisko trochę też chyba. Tak.
Wiecie, jak coś się powiela wielokrotnie, no to wiadomo, że coś w tym jest, nie?
Tak, ale pamiętaj, że kłamstwo powtarzane tysiąc razy staje się prawdą, prawda, dobra.
Prawda? Tak jest.
No!
<coughs> Różnica. Już, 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 tak? Można, można stać? O, obudź mnie, Władek, jak skończysz.
Tak, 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 tak. No, dobra.
<laughs> Jupi!
Dobra. Jupi, okej. I teraz to wszystko zbie...
I co? Mówiłem, że dobrze wyszło.
No. Nie, dobra, jeszcze raz chyba nagrajmy, bo to...
Nie wiem, czemu co nie może być.
No nie wiem.
Ale co, że, co, że się nie podoba?
Nie, nie. Nie, no to jeszcze raz powiedz.
No to jak nie podoba się, to łapkę w dół dadzą.
Nie. Dobra, to... Z...
Skomentują.
No, dobra, to... Tu...
Nie, no tak, no.
Dobra, to tu będzie cięcie.
Jakie cięcie?
Biorę teczkę i spielam. <laughs>